Na co kobiety tak naprawdę zwracają uwagę mężczyzn? Dzisiaj dowiesz się, w jaki sposób wykorzystać psychologię atrakcyjności, aby stworzyć wokół siebie dostatek możliwości. Mam tutaj na myśli dostatek pięknych i wartościowych kobiet, które będą zabiegać o twoją uwagę. Teraz przejdziemy do nagrania jednej z moich rozmów grupowych, którą odbyłem ze swoimi klientami w ramach naszej poradni psychologicznej, Centrum Rozwoju Osobistego oraz rozwojowej społeczności social flow kropka p l, gdzie na przestrzeni ostatnich kilku lat pomogliśmy już setkom facetów zbudować dostatek udanych randek. Jak nie mamy styczności z kobietami na co dzień, to to po prostu widać, słychać i czuć. I to jest odpychające dla kobiet. A w momencie, w którym kobieta czuje, że w naszym życiu jest bardzo dużo kobiet, przyciąga kobiety. Zauważyliście kiedyś na przykład, że zaczyna wam iść dobrze z kobietami, to jest dużo łatwiej przyciągać więcej kobiet, bo po prostu wchodzisz w inną energię, wchodzisz w taką energię dostatku, wchodzisz w taką energię, że ty po prostu to kumasz, wchodzisz w taką energię, że po prostu nie jesteś dziwny. Bo gdybyś był dziwny, to byś nie miał kobiet, ale jako że masz kobiety, to znaczy, że wiele kobiet uważa, że nie jesteś dziwny. Jak po prostu tego nie robimy i po prostu nie poznajemy kobiet, nie poznajemy ludzi, to później robimy dziwne rzeczy. Brak dostatku sprawia, że zachowujemy się dziwnie, zaczynamy być potrzebujący, zaczynamy wysyłać dziwne, potrzebujące wiadomości, zaczynamy podchodzić i mówić cześć i uciekać. I to jest miejsce, z którego jak najszybciej chcemy się wydostać. Jak znajdujemy się w miejscu, w którym nie mamy dostatku, to misja numer jeden, zachowywać się tak, jakbyśmy mieli dostatek, a misja numer dwa, jak najszybciej się wydostać z tego miejsca. Więc jeżeli to jest dziewczyna, z którą nie wiążesz długoterminowo przyszłości, spotykacie się, jest fajnie, uprawiacie seks, ale wiesz po prostu, że chciałbyś mieć docelowo kogoś fajniejszego, no to na co czekasz? W którym momencie, jak długo musisz się z nią spotykać, żeby uznać, że okej, czas w końcu zacząć robić to, co naprawdę chcę robić.
Trzeba wyjść z tej strefy komfortu, to fakt. I szukać nowych, bardziej wartościowych dziewczyn, które zaspokajają większe potrzeby, nie tylko takie łóżkowe.
Mhm. Dokładnie. I jak nie mamy tego dostatku, to to jest duży problem, bo bez dostatku możliwości nie jesteś w stanie zrobić prawie nic. Nie jesteś w stanie przyciągnąć kobiety na poziomie. Bo czy kobieta na poziomie chce spotykać się z gościem, którego nie chce żadna inna kobieta? Nie. Kobieta na poziomie chce spotykać się z gościem, którego chce wiele kobiet, który jest bardzo atrakcyjny, ale wybiera ją. To jest to, czego chcą kobiety. A w momencie, w którym nie mamy możliwości, po prostu nie jesteśmy tym gościem. Więc brak dostatku możliwości, brak dostatku pięknych i wartościowych dziewczyn pokazuje nam, że robimy coś źle, jeżeli chodzi o relacje. I ten sposób działania, który mamy, po prostu nie przynosi rezultatu. Ale w momencie, w którym bierzemy się za siebie i zaczynamy trenować, medytować, wychodzić do ludzi, być aktywnym w różnych grupach społecznych, organizować rzeczy, zagadywać dziewczyny, uśmiechać się, być pozytywnym, dzielić się dobrą energią, być zabawnym, pracować nad swoim poczuciem humoru, pracować nad swoimi umiejętnościami flirtu. W momencie, gdy zaczynamy pisać z dziewczynami, chodzić na randki, jedną, dwie randki w tygodniu, może nawet trzy, jeżeli masz czas. W momencie, gdy w każdy weekend robisz coś fajnego z ludźmi, w momencie, gdy zaczynasz wrzucać fajne rzeczy na Instagrama, wrzucać zdjęcia, dbać o siebie, dbać o swojego Instagrama, pokazywać to, wnosić wartość do życia innych, organizując rzeczy, flirtując, dzieląc się tą dobrą energią i po prostu czuć w twojej energii, że jesteś gościem, który ma świetne życie, dba o siebie, uwielbia to i ma dostatek kobiet, masz dużo większy luz, bo nie boisz się zaryzykować, nie boisz się, że to zepsujesz, bo wiesz, że zawsze jesteś w stanie poznać kogoś jeszcze fajniejszego. I wtedy nie grasz, żeby nie przegrać, tylko grasz, żeby się tym bawić, grasz, żeby wygrać.
Wygrać.
Jesteś bardziej odważny, zabawny, charyzmatyczny, bo nie działasz z pozycji desperacji, braku. Ale jak nie mamy tego dostatku, to, to nie da się. Więc ten dostatek jest kluczowy. Jeżeli chcemy znaleźć piękną, ogarniętą dziewczynę, to zawsze trzeba mieć dostatek możliwości. Wtedy ją przyciągamy. To się nigdy nie dzieje z pozycji braku, bo brak przyciąga brak. Głodni nie dostają jeść. Potrzebujący facet jest nieatrakcyjny. I jak wchodzisz w swoją energię bycia na swojej drodze, dbania o siebie, robienia fajnych rzeczy, które są dla ciebie fajne, życia życiem, które uwielbiasz, organizowania rzeczy, dbania o swoje media społecznościowe, spotykania się z różnymi dziewczynami, to to jest gwarantowane, że będziesz przyciągał kobiety. Rzeczywistość ci pokaże. Dziewczyny zaczną o ciebie pisać, zaczniesz chodzić na randki z coraz fajniejszymi dziewczynami i z miejsca tej energii jesteś w stanie przyciągnąć wymarzoną partnerkę. Tylko z miejsca tej energii. Bo nawet jeżeli jakimś cudem uda nam się zakamuflować to bycie potrzebującym, jakoś, wiesz, jakby stonować swoje emocje i nie pokazywać tej desperacji, jakoś przechytrzymy dziewczynę, żeby jednak była z nami w relacji, to za dwa, trzy tygodnie, może dwa, trzy miesiące ona się zorientuje, z kim się spotyka. I tak nie utrzymasz przy sobie tej dziewczyny. Więc chcesz stać się gościem, który po prostu spotyka takie piękne dziewczyny, cały czas rozmawia z nimi. I nie ma problemu, jak ona ci nie odpowie, nie będzie chciała rozmawiać, możesz zagrać kolejną. Problem polega na tym, że jakby twoje codzienne życie nie jest tak skonstruowane, że masz okazję do poznawania pięknych kobiet. To są, wiesz, miejsca, w które chodzisz, aktywności, to jak spędzasz tydzień. Jeżeli cały czas, wiesz, nie chcę obiektywizować dziewczyn, ale każdy ma jakiś swój zbiór oczekiwań w stosunku do partnerki. Powiedzmy, że dziewczyna w sześćdziesięciu procentach spełnia twoje oczekiwania, więc jest dla ciebie sześć na dziesięć. Nie chodzi tylko o wygląd, chodzi o poziom dopasowania do twoich oczekiwań. W momencie, w którym trzy cztery razy w tygodniu spotykasz się z tą szóstką, która w sześćdziesięciu procentach spotyka się z twoimi oczekiwaniami, to jak masz mieć czas, żeby poznać dziewczynę, która będzie dla ciebie ósemką, dziewiątką, dziesiątką? Powiedzmy, że dziesiątki nie istnieją, no bo nigdy nikt nie jest w stu procentach idealnym dopasowaniem. Powiedzmy, jak masz spotkać tą dziewiątkę, jak masz spotkać swoją przyszłą żonę, jak cały tydzień siedzisz z tą dziewczyną, z którą nawet nie chciałbyś się pokazać przy rodzinie i znajomych. To jest koszt, który cały czas ponosisz, spotykając się z dziewczynami, które nie spełniają twoich oczekiwań, <laughs> więc musisz zwolnić tą przestrzeń. I dużo lepiej jest nawet nie spotykać się z żadną dziewczyną na randkę, jeżeli nie jest to dziewczyna, z którą naprawdę cenisz ten czas, tylko pójść poznawać nowych ludzi, pójść robić coś, że pracować nad tym systemem. Bo tak to tylko tracimy swój czas i tracimy czas tej dziewczyny. Wiesz, ona może mieć nadzieję, że będzie to coś więcej i tak dalej. Wiadomo, trzeba rozmawiać o swoich oczekiwaniach, ale no, ty dla niej możesz być, wiesz, super gościem, ale spotykasz się z nią tylko dlatego, że jest tak komfortowo i w sumie ci nie chce poznawać innych dziewczyn. Gdyby ona się dowiedziała, jak to wygląda naprawdę, no to pewnie nie byłaby zainteresowana tym, nie? Ale jeżeli, nie mówię, że tak jest, ale jeżeli po prostu otwarcie komunikujesz z dziewczyną swoje oczekiwania i spotykasz się z nią, spędzacie miło czas, uprawiacie seks, ale oboje wiecie, że to jest po prostu takie friends with benefits, to jest okej, nie? Jakby możesz robić co chcesz, ale to nadal jest twój czas, którego nie poświęcasz na budowanie życia, które chcesz mieć. I to jest ta strefa komfortu, dokładnie. Także to jest problem. Po prostu jesteśmy dziwni w momencie, kiedy nie ma w naszym życiu kobiet. Jeżeli zbudujemy życie, którego kobiety naturalnie będą częścią, to po prostu ta dziwność, ona Znika. Rozwiązaniem na bycie atrakcyjnym z kobietami, to brzmi mega kontrintuicyjnie, rozwiązaniem na bycie interesującym nawet, nawet do jednej kobiety, z którą chcesz być, to jest po prostu bycie atrakcyjnym generalnie dla kobiet. Jak ona ciebie widzi po prostu, masz koleżanki, kolegów, fajnych znajomych i widzi po prostu, że jesteś pożądanym gościem. To jest trochę tak jak z ekonomią. Jak jest niska podaż, bo ty jesteś jeden, ale duży popyt, jest wiele dziewczyn, które są tobą zainteresowane, to towar jest wartościowy. Jeżeli jest dziesięciu kupujących na jedno mieszkanie, to mieszkanie jest wartościowe. Jeżeli jest dziesięć mieszkań i zero kupujących, to nikt ci nie zapłaci złamanego grosza. Przede wszystkim stawać się atrakcyjniejszym gościem dla tych dziewczyn. Zawsze na pierwszym miejscu powinien być ten wyższy cel. Nie kobiety, bo kobiety idą w kierunku mężczyzn, którzy żyją w pełni. Więc jeżeli jesteś osobą, która ma w swojej karierze cel, który ją pasjonuje, który ją budzi do życia, która skonstruowała sobie życie tak, że to życie daje jej pasję. Jeżeli jesteś osobą, która się rozwija, która się pasjonuje rzeczami, która chodzi na siłownię, nie tylko po to, żeby wyglądać lepiej, ale żeby też mieć więcej energii, być zdrowszym, żeby móc jeszcze bardziej się realizować w życiu. Jeżeli jesteś osobą, która naprawdę kocha życie, otacza się znajomymi, którzy wspierają ciebie w twoich dążeniach, czyli masz ten wyższy cel i całe twoje życie jest podporządkowane pod ten wyższy cel. Twój sport, dieta, znajomi, wszystko jest po prostu takim zajebistym systemem, który ci pozwala iść dalej. I to jest z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, idziesz do przodu i po prostu widać to w tobie, w twojej energii. Masz ten błysk wokół, masz to coś. To kobiety i tak przyjdą, bo widzą w tobie tego faceta. Ale jak jesteśmy w tej strefie komfortu i jesteśmy, nasza praca nie daje nam szczęścia, te relacje nie dają nam szczęścia, nasi, nasi znajomi są tacy, wszystko jest takie, a, no ale po prostu zostajemy z tym, bo nam się trochę nie chce tego zmieniać wszystkiego. To skąd ma się wziąć ten błysk wokół? Żadna rozsądna dziewczyna po prostu tego nie kupi. Więc jedynym rozwiązaniem jest to, żeby tak zupełnie szczerze sobie spojrzeć na to, co ci się nie podoba, spojrzeć na to, co byś chciał i w stu procentach się zaangażować w to, czego chcesz i w pracę nad tym, co się nie podoba. I wiele osób tutaj na tej rozmowie w naszym programie tego doświadczyło. Jak się tak w stu procentach oddajemy temu rozwojowi, to to jest zupełnie inna energia bije od człowieka. I ludzie to czują, i kobiety to czują, i wtedy jak się angażujesz, nie musisz nawet robić dużo. Jak się angażujesz po prostu z kobietami i to jest taki jakby miły dodatek do twojego życia, bo ty i tak masz życie, które ci daje spełnienie i uwielbiasz to, ale i tak zagadasz tą śliczną dziewczynę. I po prostu rozmawiasz z miejsca tej energii kogoś, kto jest spełniony, kto naprawdę czuje, że idzie w dobrym kierunku, to jest to, co będzie ją przyciągać. Ale jak jesteśmy w tej takiej strefie, w której wiemy, że to nie jest życie, którym chcemy żyć, a jesteśmy zbyt leniwi, żeby to zmienić, to nasza energia to odzwierciedla. Chcesz znaleźć coś, co daje ci to życie i ustrukturyzować swoje życie pod ten cel.